Jest bardzo ładnie, dobrze, spokojnie. Jest sygnał do startu. I konie ruszyły. Ostatnia Nozomi, a tam poprowadził Carter. Carter na pierwszej pozycji galopuje, na drugiej jest Urwis. Carter, Urwis, tam dalej Szalu, Jamiron, Nozomi i ostatni jest Lord of the Dance, przedostatni galopuje Spectacor. Do celownika mają jeszcze 1400 metrów. Nadal Carter. Carter galopuje na pierwszej pozycji, na drugiej Urwis, na trzeciej Szalu, dalej Jamiron, Nozomi, Spectacor, Lord of the Dance. Do celownika mniej więcej 1100 metrów. Carter, on dyktuje tempo. Na drugiej pozycji już jest Szalu, po zewnętrznej, bliżej kanatu galopuje Urwis. Na czwartej pozycji Jamiron. Tam jest blisko również Spectacor. I ostatni Lord of the Dance. Pół zakrętu. Ciągle Carter. Carter, Szalu. Carter, Szalu, Urwis. To jest czołówka przed wyjściem na prostą. Wyprowadził Carter, próbuje zaatakować go Urwis. Polem, środkiem toru ruszył Szalu. A więc Carter, Urwis, Szalu. Carter, Szalu, Jamiron i także dobrze finiszuje tutaj Nozomi. Urwis, on w tej chwili ma pewną przewagę, tam Spectacor, dobrze, dobrze Jamiron. Kilka koni jest w walce, ale Urwis nieoczekiwanie się nie poddaje. Urwis atakowany przez Spectacora i za chwilę celownik Spectacor, Urwis. Trzeci jest Szalu, czwarty Jamiron. Pozostałe konie, ostatni Lord of the Dance.